Witamy w specjalnym wydaniu Transport T V, w którym skoncentrujemy się na inwestycjach drogowych. Obecnie w budowie i przebudowie jest prawie półtora tysiąca kilometrów dróg krajowych. Powstają trzydzieści trzy odcinki autostrad, trzydzieści siedem odcinków dróg ekspresowych oraz trzynaście obwodnic. Oznacza to, że trwają prace przy budowie siedmiuset trzydziestu siedmiu kilometrów autostrad, pięciuset dwudziestu ośmiu kilometrów dróg ekspresowych i dziewięćdziesięciu dwóch kilometrów obwodnic. Tak prezentują się liczby, a jak wygląda to na żywo? Jak powstają w Polsce kolejne kilometry tras? Kamera Transport T V sprawdza to od wielu miesięcy. Przypomnijmy sobie najważniejsze inwestycje. Zapraszamy w drogę! Autostrady i drogi ekspresowe. Drogi krajowe i ulice. Obwodnice.